Kochani, takie moi najdrożsi, takie bardzo, bardzo szybkie video, bo za chwilę specjalny gość przychodzi do mnie i muszę to szybko zrobić. Ja chciałam Wam pokazać, jestem taka szczęśliwa, dlatego że właśnie robię herbatki zioła, ale takie super już w saszetkach, nie? No i to pierwsze dwie zrobiłam, naprawdę pierwsze dwie. Rewelacyjne są po tym moim świrusie, co dostałam, to już tak się wzięłam konkretnie, żeby ludziom pomóc na zapalenie płuc, na ten kaszel, bo ja myślałam, że naprawdę umrę. <laughs> Znaczy, prawie umarłam, jak mnie to kaszlało. Ale później zrobię takie dłuższe video, ale pierwsze dwie saszetki są dla mojego specjalnego gościa, księdza, który przychodzi do mnie. No i ja już sobie przetestowałam jedną, naprawdę jest rewelacyjna. No normalnie jak herbatkę się bierze i zaparza. No i bardzo, bardzo pomaga, naprawdę bardzo pomaga. No zioła to są zioła, tak? To jest ważne, żeby robić cały czas i pomagać innym ludziom. Bardzo, bardzo ważne. Więc takie saszetunie pięknosiunie, proszę bardzo, zrobiłam. Zaraz to spakuję. Jestem taka dumna i szczęśliwa, że wow. No i w ogóle podnosi układ immunologiczny, taki się robi mocniejszy. No ja już w ogóle jestem dużo mocniejsza ze wszystkim. Ale się cieszę, że no normalnie nigdy nie myślałam 20 lat temu, że będę robiła herbatki takie ziołowe. Zobaczcie, jak fajowe, no aż się cieszę. No u mnie oczywiście są ceny, niech mnie nikt nie pyta oczywiście o ceny, bo u mnie wszystko jest tak, bo ja przeznaczam większość na ludzi, którzy potrzebujący są, na msze, na kościoły, więc ja prawie nic z tego nie mam, ja tylko wkładam sobie swoją robotę. Więc oprócz tego, że zamawiasz, to pomagasz innym biednym. I tak powiedziałam, zawsze u mnie paczka kosztuje 50 funtów ze wszystkiego, czy robię jakieś tam coś tam, aloesy były oczywiście tańsze. To tak jak terapia online. Kto chce, to sobie zamawia, kto nie chce, to sobie nie zamawia. Bo to też nie tylko chodzi o to, żeby... Ja nie potrzebuję tak naprawdę robić tych pieniędzy, ale żeby innym pomagać i ludziom wysyłać. Zresztą ludzie, którzy... Bardzo dużo ludzi może poświadczyć, kiedyś może poświadczą i powiedzą, ile ja wysłałam im pieniędzy, ile ja wysyłam cały czas i do Polski, i do Anglii. I teraz jestem w Anglii, więc jest okej. No i jakby ktoś chciał na przykład jakiś większy coś, słoiczek, a mieszka w Anglii, no to chcę sobie sam odebrać, bo szkła nie będę mogła wysyłać. Więc przyczyniasz się do tego, żeby innym pomagać. Mam i chłopczyka, który ma guza w mózgu, mam i tatę jego, który ma guza w mózgu. Trzeba naprawdę takim ludziom pomagać, bo ci ludzie nie mają tak naprawdę pomocy ani film. Ale to jest bardzo długi film. Uciekam, bo za pół godziny przychodzi ksiądz, który właśnie mu robię na szybko te saszetki, bo oprócz tego musiałam obiad ugotować i wszystko. Więc jestem tak szczęśliwa, że nie wiem, wsadzamy tutaj do superowego pudełeczka i będzie miał takie saszetki, bo on też trochę kaszle. Więc no, będę robiła też na odrobaczanie też niesamowite. No już się cieszę, już się cieszę. No, tylko wszystko powolutku, powolutku, żeby pomagać innym, żeby pomagać, a ty tym możesz pomóc.
Przy zakupie tego możesz pomóc innym ludziom, no bo talenty trzeba spieniężać, tak? Naprawdę trzeba spieniężać. Ja je spieniężam. Ja sobie nic nie kupuję. Nawet, kurczę, peruki sobie nie kupuję przecież. Więc chodzę w czapce, chodzę w chustce. Mam taką jedną już od tylu lat, żeby tylko na granicy przejechać. I tyle. Więc zawsze uważam, że trzeba innym ludziom pomagać. Normalnie się tak cieszę, że naprawdę jestem dumna z siebie, że taką super herbatkę zrobiłam. Zobaczcie, piękna, nie? Już Torinia piła, bo kaszel naprawdę jeden dzień piła. Jeden dzień wypiła 3 takie saszetki, nie? Czyli 3 herbatki i naprawdę jej prawie przeszedł kaszel. A miała tak na klatce piersiowej, że wow. Dobra, kończę. Z Bogiem. Edislim Was przytula, pozdrawia i pa, pa, pa. I udostępniaj te wszystkie nagrania, bo to innym też pomoże. I jak będziesz chciała taką paczuszkę, znaczy no oczywiście no nie jedną, tylko z 20-25 będzie w paczuszce, to dawaj znać na prywatny, ja wysyłam, tak jak z moimi ziołami było w tym z Wysp Kanaryjskich, to ja wysyłam, wpłacasz zdjęcie, że zrobiłaś wpłatę i ja wtedy wysyłam Ci. No i znowu sobie <laughs> biorę na głowę następne prace. Ojejku, jejku. A jeszcze nie wzięłam się w garść, żeby zacząć biegać, coś robić ze sobą. Ale im więcej innym się pomoże, tym więcej sobie się tak naprawdę pomaga, bo wtedy mamy tą nagrodę w niebie i będziemy razem świętować. Już się bardzo cieszę, bo 500 zł poleciało do dziewczyny, która bardzo potrzebuje. Dziękuję Agusi, która się przyczyniła oczywiście do tych pieniążków. Będzie oglądała, to będzie wiedziała, o co chodzi. Do pani Ani też poleciało ponad 500 zł, więc cały czas coś tutaj ludziom, no to tak już z ponad 1000 poleciało w Anglii. Ale ja nie mówię o tysiącach złotych, tylko mówię o tysiącach funtów, czyli to jest no, prawie 5000 złotych. Więc bardzo, bardzo się cieszę, że mogę się ja przyczynić do tego, żebyśmy pomagali innym ludziom. No ludzie mnie dalej pytają, czy przysyłać dalej rzeczy. Jeżeli naprawdę masz coś fajnego, ale tak fajnego, niezniszczonego albo nowego, no to ja mam cały czas oczywiście ludzi, żeby rozdawać to i księdzu, co po chwilę daje, i on daje tam swoim parafianom i też ludziom tutaj naokoło, którą Duch Święty mi podsyła. To oczywiście, że możesz wysłać. Tylko jak bardzo Cię proszę, jak są jakieś badziewia, no to nie rób tego, bo to jest bez sensu, dlatego że ktoś jest biedny albo chory, no to ma dostać badziewie tam jakieś dziurawe, bez sensu. Dobra, miałam szybko gadać, więc szybko, szybko gadam. Proszę, jakie piękne herbatki, ale się cieszę. Dobrze, tam mi dawaj w komentarzu, jak jesteś dumna ze mnie, nie? Już zioła niesamowite są zrobione. Bardzo długo je robiłam. Bo musiałam suszyć tutaj w Anglii, a w Anglii to wiadomo, to nie są wyspy, gdzie na słońcu położę. No i moje mieszanki Ale to naprawdę, to tak jak Pan Jezus powiedział, zostawiam Ci owoc na pożywienie, a liście na medycynę. No i tu są właśnie te same liście. Dla mnie nie ma szans, żeby iść do szpitala, oczywiście na porodówkę, no to poszłam. Ale reszta, Pan Bóg mnie leczy, naprawdę. Pan Bóg jest lekarzem i nie, mnie to nikt nie przemówi, nikt mi nie przemówi. Ludzie mi mówili, że umrę i proszę bardzo, jestem nadal tutaj. Będzie dobrze, tylko trzeba sobie nawzajem pomagać. Z Bogiem, Edislim, papa! Pa.